Hej, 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 witajcie drodzy widzowie. Jesteśmy dzisiaj w Makulu Linux, w GNU Linux i sprawdzimy sobie, co da się z tym zrobić. Tutaj screenshot i to przeciągnąłem tutaj na ten panel, po prostu na tej zasadzie. Tu, no jeszcze raz. Tu pyta się, czy zrobić z tego launcher, create launcher i mamy z płyty to się dosyć wolno nazywa. Tak, to z płyty wolno się uruchamia, ale aha, i trzeba długo dosyć było czekać na takim TTY1 i login i to się mieliło, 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 ale się wymieliło. Także działa, tylko trzeba trochę cierpliwości. Ona się przydaje w różnych okolicznościach. I można sobie settings, desktop wybrać jakiś inny i jakąś inną tapetkę. Takich nikiforków jest tutaj trochę i są kolorowe. No, ciekawe. I oczywiście Kazam nam tutaj działa. I tu także wydaje się to dosyć fajne, chociaż nie ma takich multimedialnych programów Do produkcji wideo na przykład. Do grafiki jest MyPaint. Ten MyPaint to jest całkiem niezłe. I jeżeli się właśnie chce malować jakiś obrazek. Ma takie różne pędzelki. O, farbki. Classic, Experimental. Także można sobie piękne rzeczy tutaj pomalować. Tak, to nawet lubię. About my paint. 1, 2. Discard. Może sobie inną tapetkę wybierzemy na zmianę, która by tu. O, ta taka skromniejsza, ale fikuśniejsza. Taka dla dzieci bajeczka. Ładna. Co tutaj? Chromium mamy? Pewnie. No, nie wiem, czy warto mieć to jeszcze na USB. Może. Może. Podoba mi się, że jest ten Isle Riot, bo to akurat lubię. Z Lutrisa raczej nie korzystam. Play on Linux i Steam też raczej nie. Make Google, ok. Chrome. Aha. Czyli to jest Google Chrome, nie ten taki wolniejszy Chromium, tylko no, ale jest.
Co jeszcze mamy tutaj? My Paint Screenshot Pinta. All Applications, Education, Games, Graphics, LibreOffice Draw, Shotwell, Document Viewer, Internet, Discord. No, dzisiaj nawet byłem na Discordzie. Easy co? Automatic syncing between your computer and Mega Cloud Drive. Simple Google Drive Client i PC Online Storage. Renmina to jest, no tak, Connect to Remote Desktops. No i Skype. Ciekawe, czy to trzeba, czy to jest zainstalowany klient, czy po prostu korzysta z tego Skype'a w przeglądarce, bo może być tak, może być tak. Zanim on się tam wykisi, to my sobie poukładamy coś. O, klient jest. Aha, no fajnie. Ja kiedyś używałem, ostatnio, nie wiem, jakoś mi się nie chce, ale jak ktoś używa, to proszę bardzo, jest. I co jeszcze? No to multimedia, Pulse, Audio, XFBN, to właśnie na tym go wypaliliśmy. Kazam do nagrywania ekranu, no i biurowy pakiet. Calc. Co to jakiś useful tip nam daje? Great tool to make sure your kernel is always up to date. Aha. Mamy Impress. Będzie się otwierał trochę.
LibreOffice. OK. Help. Tak. Nowiusieńki. I co tu jeszcze mamy? Setting hot corners. A, przecież ten robił takie fikuśne rzeczy, ale to chyba trzeba Compiz włączyć gdzieś. Settings. Windows Manager. Appearance. Aha. Icons, font, settings. To jeszcze gdzie indziej chyba jest. Aha, przeczytałem, co to jest ten iBus. To jest jak ktoś potrzebuje na przykład inny język niż europejski, jakiś chiński albo arabski, albo japoński, to się stosuje. Languages, to nie ma co ruszać. W terminalu to są ustawienia. A tu jest sam terminal. Ja tu wpisałem set x kb map pl, ale to już wcześniej zrobiłem, także powinno samo bez działać.
No to co? Zrobiliśmy sobie taką krótką, szybką wycieczkę i na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Co mogę o tym powiedzieć? No, fajne. No, można, może nie tak użyteczne jak niektóre inne, ale ładne, rzecz gustu. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Cześć.